Kasjusz ze mną, powiedz mi, ciężko było z tą wagą?
No, na początku, wiesz, jak 97 patrzysz, a kurwa musisz zrobić 83, no to ci się nie chce, nie chce, nie chce i tam podjadasz. No ciężko jest na wieczór, nie? Bo w dzień mi jest łatwo, ale jak przyjdzie wieczór i te łaknienie, no to ciężko mi było nie pójść sobie, nie wiem, do maka, zjeść buły na wieczór. Ale gdzieś to powoli schodziłem z tymi kaloriami i było okej.
No ale na początku, jak ustalaliście limit wagowy, miałeś takie wewnętrzne obawy, że gdzieś ta waga może nie pójść?
No właśnie, wydaje mi się, że ja spojrzałem, bo ja wszystkie papierki czytam, bo taki jestem. No i czytałem to, to mi się wydaje, że moja podświadomość po prostu powiedziała, a kurwa, to może ci wyjdzie na zdrowie. I mi się wydaje, że tak jakby podświadomość chciała wrócić do tego, co kiedyś. Powiedziałem, że kiedyś miałem taką wagę przecież, jak trenowałem. Ponad 5 lat temu fakt, ale wydaje mi się, że po prostu świadomie jakby sam dla siebie chciałem takie wyzwanie, bo wiedziałem, że wtedy będzie forma i wtedy nie będzie wymówek, no pałka musi być rozjebany po prostu.
No i w tej wadze nowej, starej, zwał jak zwał, jak się czujesz? Jest lepiej?
No na pewno jestem szybszy, timing lepszy, wiesz, głowa nawet, wiesz, wytrzeźwiała, to lepsze decyzje podejmuje, nie? Więcej widzi, widzę to, nie? No bo tak to czasem, wiesz, a chuj, stanę, a tak to się odejdę, pół, pół. No nie, no widzę tą u siebie, no tą świeżość taką, nie?
No, obserwując cię w mediach społecznościowych, można było odnieść wrażenie, że tych treningów w tym okresie przygotowawczym było więcej. To było też spowodowane wagą, czy po prostu tym, że no, chcesz dobrze wypaść na tle dobrego przeciwnika?
Głównie wagą i wróciłem do rodzimego klubu, do Sako Gdańsk, do mojego trenera pierwszego Marka Chrobaka, no a u niego <laughs> niestety musiałem się podporządkować, dlatego też to, no ale no dzięki temu zrobiłem wagę, a głównie to dla mnie było najważniejsze, że no jak już podpisałem, to tak jak ci mówiłem wcześniej, jestem profesjonalnym freak fighterem, <laughs> więc jak podpisałem coś, to robię, nie w przeciwieństwie do Normana Pałki, gdzie 3 razy wagi nie zrobił, a to był jego warunek. No to też mu chciałem takiego pstryczka, że tu kurwa do melanżownika wyjeżdża, ja robię wagę, a on kurwa nigdy nie umiał zrobić.
No i właśnie, teraz tak troszkę nawiążemy do twojego przeciwnika Normana. Rozmawialiśmy wcześniej i mówiłeś, że czuję, że nie wytrzymuje ciśnienia. Jak myślisz, dzisiaj na ważeniu będzie to również widoczne?
Wydaje mi się, że tak, no bo pokazał już sporo, to tutaj już będzie eskalacja taka tych emocji.
No, zaskoczy mnie, jak mnie nie zaatakuje, no. Tylko tyle powiem.
Mnie też.
Jeżeli zaatakuje, no to ja już będę przekonany, że on ma kupę w majtach, po prostu nie wytrzymuje tej presji i no i jest jechany jutro.
No ale myślisz, że te wszystkie ataki z jego strony to jest niewytrzymywanie presji, czy to jest bardziej chęć zwrócenia na siebie uwagi i po prostu zrobienie sobie dobrego gruntu pod kolejne walki?
Możliwe, tego tam jakby jakoś mega nie rozkminiałem. Na początku mówię, no może, nie wiem, starał się mnie wystraszyć, no ale zobaczył już, że no mnie to nie rusza w ogóle, no bo ja jestem, jak mam być opanowany, to umiem być opanowany. 101 twarzy Don Kasjo. Różne twarze z rękawa sobie wyciągam. No i teraz jak to jakby powtórzy, no to sobie przeanalizuję, po co on to robił, ale może po walce, bo już mnie to nie interesuje, po prostu, nie wiem, albo chce tutaj jakieś show zrobić, albo po prostu ma naprawdę kupę w majtach, bo w jego oczach, a ja, niektórzy mówią, że nie patrzą w oczy, bo tam inaczej jakoś sobie analizują do walki. Ja z kolei, mało skromnie mówiąc, ale wydaje mi się, że umiem wyczytać z oczu bardzo dużo i w jego oczach widziałem strach, tą kupę w majtach, że no nie wie, na co się pisał. Myślał, że o tu melanżownik to kurwa go szybko poskłada, bo on jest wielka gwiazda z KSW, z UFC. No nie, no boks jest troszeczkę inny i wydaje mi się, że no nie miał takiego przeciwnika, co przy nim będzie cały czas i będzie go bił po głowie. Tu wiesz, se złapiesz, tu poprzeleżysz, a tu non-stop ktoś cię bije kurwa po głowie. No to jest wkurwiające, wiem, bo też dostawałem dużo i to wkurwia po prostu człowieka.
I właśnie o tym, co mówiłeś, że on w walkach bardzo często, kiedy dostawał po głowie, no łapą przeciwników, po prostu wywracał. Pracował zapasami, bo te zapasy ma na pewno na bardzo wysokim poziomie. Jak oceniasz jego boks? Na pewno niewygodne jest to, że jest mańkutem. To jest na pewno jego duży atut. Co jeszcze jako boks Normana Parke'a uważasz za atut?
Nie wiem, bo nie widziałem za dużo. Spojrzałem ostatnio, dopiero się skapnąłem, że jest walka ta z Mamrotem ostatnia. To tylko to widziałem i no i tyle. No i tam za dużo nie zaprezentował.
No, czyli nie analizowałeś jego wcześniejszych tak jakby walk
Nie, no bo nie ma chyba wcześniejszych.
gdzieś tam na
Z tobą jest walka? Chyba nie ma.
jakiejś ipli może by się znalazła.
A, no to tak nie szukałem na YouTubie.
Może to w mojej boksy nie było.
Ja to jestem YouTuber przecież, <laughs> więc tylko tam siedzę na tej platformie. Tam popatrzyłem, chyba nie ma twojej Wrzoska, bo chciałem zobaczyć te walki, ale zobaczyłem tylko tą ostatnią z Mamrotem i tam no Mamrot w stójce z nim robił co chciał, więc no wydaje mi się, że no ja to zrobię z niego pomidora.
Czy uważasz, że w tej walce również może wyjść coś takiego, jak było w walce z Najmanem, że była walka bokserska, jednak weszły te zasady troszkę MMA, tak to nazwijmy. Tutaj Uważasz, że Norman też może coś takiego zastosować?
No mam nadzieję, że nie, nie myślę o tym, bo aż tak nisko go nie stawiam, no bo Najman to jest pizda po prostu. No go aż tak nisko nie stawiam, więc mam nadzieję, że nie. No to będzie o to jedyne, czym może mnie zaskoczyć, bo nie dociera do mnie takie coś, no jednak jest profesjonalnym sportowcem. Ze sporo zawodnikami wygrał jednak w Polsce, no to by była żenada i totalna już patologia, nie? Tak jak czasem na Fame MMA mówią, ale jakby takie coś zaprezentował, to naprawdę, nie? No bo Eltos to wiadomo, to jest patola totalna, nie? Temu chłopakowi się tam pogubiło wszystko w głowie. No i tyle. No mam nadzieję, że nie ma takich planów. Jak ma, no to tylko pokaże słabość, a wiesz, no mnie nie rusza, że mi, nie wiem, wykręci czy coś, no pokaże, że jest pizdą, no to słabo, to ja, no co? Czek wezmę i tak, tam się chwilę pokuruję i tak nie zamierzam teraz trenować, idę w melanż, nie wiem, kilkumiesięczny, więc mi to rybka, czy będę leżał i pił, czy będę chodził i pił. <laughs>
No właśnie chciałem spytać o te twoje plany po walce, no bo wiadomo, teraz był mocny okres przygotowawczy jak na ciebie, moim zdaniem nawet bardzo mocny, no bo chyba był najmocniejszy z wszystkich twoich okresów przygotowawczych w karierze Fame MMA. Czy teraz będzie w takim razie najmocniejsze roztrenowanie?
No na jedenastkę, z tego co wiem, to na razie mnie nie planują, to raczej tak, chociażbym wolał w tym roku, bo właśnie jak wpadnę w ten melanż, to wiem, jak ja potrafię wpaść w melanż, to już idę po całości. To głównie o to chodzi, żebym no fajnie, jakbym w ogóle na jedenastkę mi planowali, to wiesz, to wtedy miesiąc i wtedy jeszcze by coś zostało z tego timingu i bym wrócił szybko na salę i coś tam by mi się chciało, bo tak to ogólnie i tak już bym jakby, nawet jak będę miał cięższego rywala, to no nie chciałbym takiego ośmiotygodniowego okresu przygotowawczego, gdzie mogę sobie tylko zamelanżować, jak trener jedzie z zawodnikami tam z boksu amatorskiego na zawody, to wiem, że go nie będzie jutro, to sobie tam, wiesz, luźniej potraktuję wieczór i przyjdę, wiesz, taki niemrawy na trening, ale on nie widzi, więc wiesz, no ciężkie to były przygotowania po prostu, nie? I nie chciałbym ich powtarzać, bo to już nie jest dla mnie.
Dobra, nie zajmuję więcej czasu, dziękuję ci bardzo i powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo, cześć. Trzymaj.